Cześć, witajcie w kolejnym odcinku moich krótkich vlogów z serii Czy wiesz, w których przedstawiam różnorakie ciekawostki związane z grami i nie tylko, ponieważ w tym tygodniu naczelnym tematem na moim kanale jest Wiedźmin 3 Dziki Gon. Jedziemy dalej z ciekawostkami związanymi z Wiedźminem. Słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale Wiedźmin 2 w Rosji promowany był dosyć specyficznie, mianowicie do każdego przedpremierowego zamówienia gry dodawany był kalendarz. Kalendarz, w którym pojawiały się dosyć, można powiedzieć, odważne fotografie modelki, ukraińskiej modelki Klodi Monsoon, tak można jej pseudonim artystyczny przeczytać, dosyć odważne fotki. Ona się wcieliła w Triss Merigold, czyli można powiedzieć, że naga Triss Merigold promowała Wiedźmina II w Rosji. Stała za tym firma 1C Company. Co ciekawe, podczas tej sesji zdjęciowej powstało sporo bardzo odważnych zdjęć i te raczej bardziej grzeczne się pojawiły w tym kalendarzu. Niemniej jednak, jak to zwykle bywa, jak ktoś ma nie wyciec do sieci, to oczywiście na rosyjskich stronach te zdjęcia się potem pojawiły i szum dookoła Wiedźmina II w Rosji był jeszcze większy. Więc golizna się sprawdza, a jak pamiętacie, Triss pojawiła się, tylko Triss w postaci tej komputerowej grafiki wymodelowanej pojawiła się także w Playboyu. To była forma reklamy Wiedźmina 2 Zabójcy Królów w Polsce. W polskim wydaniu Playboya się pojawiła Triss. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach ciekawostek z cyklu Czy wiesz?